Cześć, zrobimy dzisiaj test karty graficznej Sapphire Radeon RX 5700 XT w wersji Nitro Plus. Kartę kupiłem do swojego starego komputerka. Długo się wahałem między RTX-em 2060 a właśnie RX-em 5700 XT, ale ostatecznie wybór padł na czerwonych. Trochę z sentymentu, trochę już mi się znudziły te GeForce'y. Pamiętam, że w pierwszym komputerze miałem właśnie Radeona i od tamtego czasu cały czas już później GeForce'y i GeForce'y. Także tym razem konstrukcja Radeona. Zapraszam do dalszej części tego materiału. Do wyboru na rynku jest kilkanaście wersji tej karty. Ja postanowiłem wybrać taką, która ma bardzo dobry układ chłodzenia i rewelacyjny wygląd. Po rozpakowaniu z pudełka wyjmujemy kartę graficzną i instrukcję obsługi. Niestety nie znajdziemy tutaj żadnych dodatków. Producent się nie postarał o jakieś fajne gadżety gamingowe. No dobra, przejdźmy do samej karty. Mocniejsza odmiana Navi 10 wykorzystuje 7-nanometrowy układ o powierzchni zaledwie 251 mm2. Do dyspozycji mamy 40 bloków wykonawczych, 2560 jednostek cieniujących, 160 teksturujących oraz 64 renderujące. Kartę wyposażono w 8 GB pamięci GDDR6 o przepustowości 448 GB na sekundę. Współczynnik TDP został ustalony na 225 W. Testowany model RX-a to potężna konstrukcja zajmująca w obudowie ponad dwa sloty. Maskownica coolera jest wykonana z dobrej jakości tworzywa, zaś backplate został wykonany z metalu. Pełni rolę nie tylko estetyczną, ale również odbiera ciepło z PCB poprzez termopady. Z tyłu karty umieszczone zostały dwa wyjścia HDMI i dwa DisplayPort. Karta posiada dwa BIOSy, do których mamy dostęp z przełącznika umieszczonego na PCB. Karta do zasilania wymaga podpięcia dwóch dodatkowych wtyczek 8-pinowych. Na karcie nie zabrakło również podświetlenia RGB. Podświetlane są napis Sapphire, pasek na bocznej krawędzi i logotyp na backplate'cie. Ok, zobaczmy zatem, jak ta karta poradzi sobie w grach, bo przecież do tego jest stworzona. A oto mój komputer jako platforma testowa. Tak, wiem, wiem, i7 4790 to już stary procek, ale na pewno wielu z Was jeszcze na takim pracuje. Pokażę Wam, jak sobie daje radę w parze z RX-em w aktualnych tytułach. Testy rozpoczynam od swojej ulubionej gry, czyli Metro Exodus. Kolejnym tytułem jest Shadow of the Tomb Raider.
Tak działa Assassin's Creed Odyssey. Tak prezentuje się wydajność w Wolfenstein The New Colossus. No i na sam koniec Battlefield 5. Ok, a teraz krótkie podsumowanie. Jak widzieliście na tych gameplayach, Radeon RX 5700 XT w połączeniu z i7 czwartej generacji spokojnie wystarcza do odpalenia gierek w 1080p i maksymalne detale. Tak naprawdę tylko Assassin's Creed Odyssey sprawiał, że moja i7 łapała zadyszkę, podczas gdy Radeon po prostu sprawiał wrażenie, jakby przysypiał. Nie mam jeszcze monitora w 1440p, dlatego nie było testów tej rozdzielczości. Myślę, że to niedługo się zmieni i takie testy się też pojawią. Co ciekawe, karta potrafi boostować do ponad 2000 MHz bez żadnego OC. Ja zauważyłem na swojej karcie maksymalny boost był chwilowy w okolicach 2060 MHz. Także super. Wygląd karty jest po prostu obłędny. Jak ją zobaczyłem, po prostu od razu wiedziałem, że to jest ta wersja. Dużo podświetlenia RGB, metalowy backplate, w ogóle super jakość wykonania. Zauważyłem też, że można wymienić w niej wentylatory na takie, co mają również podświetlenie. Ok, to by było na tyle. Ja już się z Wami żegnam. Pragnę tylko dodać, że pracuję teraz nad takim materiałem, w którym będę pokazywał, jak kupić dosyć tani komputer w miarę dobry do gierek. Także jeżeli się odcinek podobał, to daj łapkę w górę. Możesz też zasubskrybować kanał i do następnego razu. Cześć!